Zagraniczne spółki offshore. Dla kogo to jest i dla kogo nie? Nazywam się Piotr Motyl. Od kilku lat prowadzę taki projekt Biznes Ponad Granicami, gdzie pomagam też przedsiębiorcom po prostu przy geolokalizacji, wejściu na rynek międzynarodowy. Dzisiaj mam taki temat, który często mnie też osoby tutaj pytają, właśnie kiedy otworzyć spółkę za granicą, jaką spółkę otworzyć. No i dzisiaj chciałem Wam właśnie opowiedzieć o spółkach offshore. To, co powinniście pamiętać, to no tutaj to jest właśnie moja taka opinia. Ja od w zasadzie 5 lat prowadzę tutaj dwie spółki offshore. Natomiast też właśnie przy otwarciu takiej spółki też zawsze zalecałbym tutaj kontakt z doradcą podatkowym, bo nie we wszystkich przypadkach tutaj niektórym się opłaci. Czasami trzeba też uważać, bo niestety tutaj nasze polskie urzędy potrafią rzucać kłody pod nogi. Ale wróćmy do tematu. W ogóle czym jest taka spółka offshore? Generalnie spółka offshore to jest tak jakby, no to jest zwykła spółka, normalna spółka taka z o.o., tylko z ograniczoną odpowiedzialnością, ale co jest ważne, samo słowo offshore znaczy tak poza granicami, poza krawędzią, tak? I co to dokładnie oznacza, tak? Że ta spółka tutaj, te spółki można otwierać tutaj w wielu krajach, czy tam powiedzmy Hongkong, Singapur, powiedzmy, czy tam jakieś tam Seszele, inne raje gospodarcze, czego akurat nie polecam. Lepiej to zrobić w jakiś normalny sposób, ale generalnie co to oznacza? Że taka spółka jest tworzona, znaczy jest możliwość tutaj stworzenia takiej spółki, ale ona ma tak jakby jej cel to jest, że ona może działać czy generować tutaj przychody tylko poza krajem, w którym została tutaj ustanowiona. I to jest ważne. Dzięki temu no tutaj jest wiele korzyści, tak? I o tym też opowiem, bo jeszcze jeśli chodzi o cel takiej posiadania takiej spółki czy założenia takiej spółki, jest wiele mitów, tak, ale też jest wiele, jakby to powiedzieć, użytecznych funkcji tego typu spółki. Oczywiście tutaj wspomnę tylko o kilku i to jest wyłącznie moja i taka prywatna opinia. Natomiast generalnie tutaj jeśli ktoś myśli o założeniu takiej spółki offshore, to często ktoś myśli tutaj w tym kierunku, że oszczędzi na podatkach i w ogóle. A to wcale nie do końca jest główny cel, bo myślę, że tutaj te osoby, które też posiadają tego typu biznes, czy założyły sobie tego spółkę, to korzystają głównie z tego, że chcą wyjść na rynek międzynarodowy. I dzięki temu no, taka spółka, jakby to powiedzieć, bardzo to ułatwia, bo założenie takiej spółki to jest 2-3 dni robocze, powiedzmy, potem założenie jeszcze kont bankowych. O kontach bankowych to jeszcze powiem w innym materiale, ale generalnie chodzi o taką kwestię, że tak, pierwsza kwestia, czyli to jest wejście na rynek międzynarodowy. Kolejna kwestia jest to, że wiele modeli biznesowych, które powiedzmy no nie mogą działać w danym naszym, na przykład w Polsce, w danym kraju, to korzystając tutaj ze struktury takiej właśnie spółki offshore, można to uruchomić, chociażby przykład marketplace, tak? Na przykład taki, który, nie wiem, sprzedaje jakieś tam produkty twórców w internecie, tak? A tutaj w tym momencie, a tutaj jakbyś chciał coś takiego w Polsce zrobić, to tutaj potrzebujesz, no bo tak, jakiś twórca wstawia Ci swoje produkty do sprzedaży, Ty to sprzedajesz i raz w miesiącu się z nim rozliczasz. No i teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że no tutaj w polskim prawie, no to za bardzo nie możesz tego zrobić, przynajmniej w mojej wiedzy, jakbym się mylił, to też dajcie mi znać tutaj info w komentarzu. Chodzi o taką kwestię, że tutaj to jest tak jakby jeszcze ty przetrzymujesz pieniądze, że tak powiem, takiego twórcy, czyli jeszcze w Polsce powinieneś mieć licencję dodatkowo bankową, czyli czy powiedzmy jakiegoś operatora płatności, czy jakiegoś pośrednika, czyli to jest dodatkowe komplikacje. Co więcej, też, no mówię, niektórych biznesów no nie dałoby się w Polsce zrobić, tak? Albo przez to, że działasz przez spółkę taką właśnie offshore, no to dzięki temu możesz wynegocjować lepsze ceny u swojego dostawcy, powiedzmy w Chinach, tak? Na przykład jak jesteś importerem elektroniki w Polsce, no to jak importujesz przez spółkę powiedzmy polską, bezpośrednio od spółki chińskiej, no to możesz dostać inne ceny niż jakby spółka chińska powiedzmy kupiła towar od innej spółki chińskiej, to możesz dostać lepsze ceny. Nie zawsze tak bywa, ale często tak jest i też wiem o tym, że wielu importerów stosuje tego typu strukturę. Potem jest kolejna ważna kwestia właśnie tego typu spółki i dużym plusem jest to, że właśnie spółki offshore, całą tą sprzedaż, którą wygenerują poza terytorium, gdzie zostały założone, to często w tych krajach są zwolnione z opodatkowania właśnie z tych dochodów, które osiągnęły na innych terytoriach. To jest ważne. I też nie wykonują żadnej fizycznej jakiejś działalności w danym kraju, gdzie ta spółka jest założona. To też jest dodatkowa korzyść, no umówmy się, podatkowa. Po drugie, znaczy jeszcze kolejna kwestia, o której często się nie mówi, ale to też jest dla wielu osób, może być to po prostu, jakby powiedzieć, ochrona majątku swojego prywatnego, czy też firmowego, tak? Bo też część osób może chcieć na przykład gromadzić swój majątek za granicą. To też jest ciekawa kwestia i to też polecam. A myślę, że ostatnią jeszcze taką kwestią jest to, że taka spółka offshore zapewnia anonimowość. I to jest też ważne, bo tutaj no, nie wyświetlasz się nigdzie gdzieś tam w rejestrach takich krajowych, no tylko to już wygląda troszeczkę inaczej i dzięki temu Twoja prywatność jest chroniona. Natomiast tutaj w poprzednim materiale właśnie tutaj więcej opowiadałem na temat tego, po co taką spółkę się zakłada, jak z tego skorzystać, także też zapraszam do przejrzenia tutaj poprzednich jakichś playlist czy kolejnego materiału. Natomiast też zapraszam od razu do następnego materiału, gdzie też omówię, jak wygląda kwestia zakładania kont bankowych. Także ja za dzisiaj Ci bardzo dziękuję i zapraszam też do subskrypcji, do zostawienia komentarza i też podzielenia się tym materiałem też z innymi. To, co musicie pamiętać, to jest tylko moja i wyłącznie tutaj prywatna opinia, jak się właśnie to prowadzi spółki. Ja sam też tego nie zakładam, ale też współpracuję z firmami, które też no, czy dla mnie tutaj założyły, tak, i też mam tutaj dwa biura jakieś swoje podatkowe, którym ufam, tak, i dzięki temu jest mi dużo łatwiej, tak, ale wiem, jak to w praktyce wygląda, bo mogę powiedzieć, że przez ostatnie 5 lat to, że tutaj prowadzę tego typu spółkę, no to wyeliminowałem bardzo dużo problemów, które powiedzmy no, były tutaj w polskiej, jeśli chodzi o polską biurokrację, i to trzeba o tym pamiętać. Oczywiście to rozwiązanie nie jest dla wszystkich i to też pamiętajcie, że to kosztuje, bo to też jeśli ktoś zarabia jakąś, nie wiem, minimalną krajową, czy tam <laughs> średnią krajową, to mu nie ma sensu otwierać takiej spółki, powiedzmy offshore. Ale jeśli zarabiasz już dużo większe pieniądze, rzędu, nie wiem, powiedzmy przynajmniej 3 średnich krajowych i sobie policzysz, że rocznie możesz, nie wiem, oszczędzić w ten sposób albo dodatkowo zarobić, nie wiem, 50-100 tysięcy złotych, to warto już przemyśleć to rozwiązanie. A jeszcze przy okazji, jeśli tutaj mieszkasz ponad pół roku poza Polską, albo jeszcze dodatkowo masz centrum interesów życiowych, czy jeszcze rezydencję podatkową w innym kraju, to to jest temat, który naprawdę warto rozważyć. Także gorąco polecam i też jeśli masz jakąś swoją opinię, zapraszam się tutaj do podzielenia się swoją opinią w komentarzu.
Jak projekt Biznes Ponad Granicami może Ci pomóc? Możesz skorzystać aż na 4 sposoby. Pierwsze, jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat rozwiązań, korzyści z geolokalizacji biznesu, a także otrzymać powiadomienia o najnowszych materiałach, to kliknij klawisz subskrybuj, follow, zaznacz również klawisz tutaj dzwoneczka, wtedy dostaniesz info o najnowszych materiałach. 2. Jeśli chcesz mieć wpływ na przygotowane materiałów dopasowanych do Ciebie, no to napisz w komentarzu już teraz swoje pytanie lub sugestie do najnowszych tematów, wtedy będziesz mieć wpływ na kolejne odcinki. 3. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć i chciałbyś poznać cały plan działania, zobaczyć, jak wyglądają wszystkie etapy, to zapisz się na najbliższy webinar tutaj na stronie biznesponadgranicami.pl. 4. Jeśli chcesz szybko zacząć działać, potrzebujesz wsparcia i konsultacji, to zapraszam do skontaktowania się przez zakładkę Kontakt jako klient i wybierz dla siebie gotowe rozwiązania. Pamiętaj, że świat to wielkie menu biznesowe. Pamiętaj, że warto iść tam, gdzie Ciebie i Twój biznes traktują najlepiej.